Cześć, tutaj Prazer, dzięki, że jesteście. Dzisiaj chciałem zrobić filmik o fajnym urządzeniu, które na pewno może się przydać w domu. Jak zauważyliście, w zimie, często wstając rano, drapie nas w gardle, w ogóle chodząc po mieszkaniu jest jakoś tak niefajnie. I z czego to wynika? Z tego, że mamy włączone grzejniki. No a grzejniki ograniczają ilość pary wodnej i wilgotność powietrza, bo okazuje się, że najbardziej optymalne dla funkcjonowania jest, jeżeli w powietrzu znajduje się od 40 do 60% pary wodnej. I właśnie dzisiaj o higrometrze, czyli urządzeniu, które pozwala nam mierzyć ilość wody w powietrzu i temperaturę. I teraz pytanie w ogóle, jakie urządzenie kupić? No odpowiedź jest prosta, najtańsze. Chyba że jesteście inżynierami i potrzebujecie badać po prostu na ilość, wilgotność tynku w momencie zakupu mieszkania. No ale ja tutaj tego nie chcę robić, ja chcę po prostu zobaczyć, jaka jest wilgotność w moim mieszkaniu. Naprawdę dobrze to zapakowali. Dostaliśmy taką poduszeczkę w takim wielkim pudełku i takie małe urządzonko. Oto nasz higrometr Xiaomi. Wszystko, co tutaj mogę o nim powiedzieć, to jest wyprodukowany w Chinach, bo są same chińskie znaczki na opakowaniu. W pudełku mamy jeszcze króciutką instrukcję z obrazkami, między innymi jak włożyć baterię i nie uciąć sobie palców. I fantastyczny, malutki higrometr. Jedyne, co należy zrobić, to wyciągnąć ten plastik, który ogranicza działanie baterii. Także w tym momencie wyciągnąłem z urządzenia plombę i jak widzicie, higrometr zaczął działać. Z tyłu jeszcze malutki plaster. Można to urządzenie przymocować na przykład do lodówki czy do dowolnego innego urządzenia. W tym momencie temperatura w mieszkaniu wynosi 24,5 stopnia, a wilgotność jest na poziomie 64%. Higrometr ma w środku sensory, które pozwalają stwierdzać wilgotność i temperaturę powietrza. Po co w ogóle to urządzenie? Ano po to, że ja posiadam coś takiego jak nawilżacz powietrza. I w momencie, kiedy wilgotność spada mi poniżej oczekiwanego poziomu, mogę po prostu włączyć nawilżacz i w tym momencie tej wilgotności sobie dodać. Czyli jeżeli obecnie na higrometrze jest 64 i przybliżę go do tego miejsca, gdzie wydobywa się para wodna, to możecie zobaczyć, że wilgotność Natychmiast zacznie wzrastać. 68, 79, 80. I tak na tej zasadzie możecie sterować po prostu wilgotnością w pomieszczeniu. Uważam, że to bardzo fajne urządzonko, za jedyne 20 zł na różnych portalach można sobie zakupić. Jeżeli podobało Wam się wideo, zostawcie lajka, zostawcie łapkę w górę i dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnego filmiku.